Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Jan Janina Bób. Jestem przewodniczącym Stowarzyszenia Nadmorskie Zacisze. Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, Zacisze to jest jedyna dzielnica Targówka, w zasadzie jedyna dzielnica Warszawy z bezpośrednim dostępem do morza. Tutaj ma postać plac zabaw. Ja rozumiem, że dzieci bardzo się chcą bawić. Ja to wszystko rozumiem, ale też dzieci są królem wyobraźni. Tak to się mówi. Ponieważ mamy tutaj bezpośredni kontakt z morzem, proponuję, żeby tutaj w tym miejscu postawić mini replikę sopockiego molo. trzysta czterdzieści tysięcy budżetu partycypacyjnego Stowarzyszenie Nadmorskie Zacisze wszystko obliczyło. Molo zaczynałoby się tutaj i potem drewno, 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 drewno. Kończy się tu. A tu na środku jakiś taki morski symbol, może muszla, może jakiś konik morski albo coś w tym stylu.
Chcemy placu zabaw! Placu zabaw!
Drodzy Zaciszanie, bardzo dziękuję za wszystkie głosy, które dotychczas oddaliście. Musi być nas dużo więcej. Żeby powstał tam plac zabaw dla naszych dzieci, musimy zebrać największą ilość głosów na Zaciszu. Głosowanie jest bardzo proste. Zachęcam do głosowania przez internet. Mi to zajęło trzy minuty. Trzeba wejść na stronę, której adres pojawia się tutaj. Tam wybrać obszar Targówek, następnie Zacisze i kliknąć w projekt numer osiemnaście, plac zabaw przy Domu Kultury Zacisze. Zajmie Wam to mniej więcej trzy minuty. Ważna sprawa, aby podać prawidłowo adres mailowy, a później potwierdzić to, co do Was przyjdzie w mailu. Potwierdzić swój głos. I mam nadzieję, że w przyszłym roku spotkamy się już na placu. Dzięki!